Dobra, pan na drabinie sobie poszedł, także mogę kontynuować. E, mam nadzieję też, że światło jest trochę lepsze, bo odsłoniłam okna, choć za oknem pogoda w ogóle mm, nie sprzyja w nagrywaniu, no ale mimo wszystko, dobra. Słuchajcie, przechodzę do Was teraz z pielęgnacją i zaczniemy sobie może od pielęgnacji twarzy. Moim ostatnio ulubieńcem pod oczy to jest e, krem La Mer Beauty Cream i to jest taki rolon. Słuchajcie, ja go trzymam w lodówce. Tutaj jest y, taka zimna kuleczka metalowa. Świetnie chłodzi rano okolice pod okiem i świetnie ją nawilża. To jest, y, jest napisane, że to jest krem, natomiast ja bym powiedziała, że to jest taki, mm, on jest taki żelowy, taki bezbarwny. Mimo to świetnie nawilża i nie potrzebujemy nakładać już żadnego kremu. E, korektor bardzo ładnie leży, także polecam Wam serdecznie. Co prawda to jest drogie. Nie wiem też, czy można kupić e, sam krem, ponieważ ja kupiłam zestaw. E, natomiast co? No cała marka La Mer, no nie ma tutaj się co rozwozić, to jest świetne, to są świetne kosmetyki niemieckie, także polecam Wam serdecznie. Krem na dzień, którego często stosuję sobie pod podkład, to jest Janda Hialusferyczny Wypełniacz Zmarszczek. I to jest coś takiego, kupujecie to w kartoniku. Słuchajcie, ten krem nie był drogi, bo kosztował, ale na promocji w sumie, no to normalnie kosztuje około czterech dyszek. Ja za niego zapłaciłam dwadzieścia parę złotych. Tutaj macie e, pompkę z tłoczkiem, którego nie widać, bo jest schowany. Słuchajcie, pierwszy raz jak użyłam tego kremu, to byłam przerażona, ponieważ yy, nałożyłam na niego krem, który, krem, podkład, którego nakładam zwykle dłońmi i słuchajcie, to wszystko się tak zrolowało, ponieważ on ma konsystencję coś w rodzaju... Mm, czego? No, skup się. Coś w rodzaju bazy silikonowej, natomiast tutaj w ogóle w składzie nie ma silikonów, także to jest spoko i naprawdę bardzo ładnie wygładza skórę. Natomiast musicie pamiętać, żeby nakładać na to podkład gąbką tylko i wyłącznie, ponieważ jeżeli zaczniecie, zaczniecie coś rozcierać, to to wszystko Wam się zroluje. Myślałam, że porobią się jakieś dziury w ciągu dnia i tak dalej, i tak dalej, ponieważ no, ja ogólnie nie lubię baz silikonowych i ich nie używam. Czy musicie wytrzeć nos, czy cokolwiek, to mam wrażenie, że na bazach silikonowych to wszystko zjeżdża i robią się takie dziury. Tutaj tego nie ma, także polecam Wam serdecznie. Stosuję już jakieś półtora miesiąca i jestem zadowolona. Przerzuciłam się też ostatnio na większość kosmetyków takich naturalnych i ostatnio... Ostatnio, ostatnio.
I powróciłam do olejku z granata i to jest olejek Alterra, którego kupicie w Rossmannie. Kosztuje jakieś niecałe dziesięć złotych chyba, z pompeczką jest i tutaj data ważności, to nawet nie ma daty ważności. Nawet nie jest napisane ile, a nie jest, dwa tysiące dwudziesty rok, październik. Słuchajcie, myślałam, że y, olejki będą zapychać, natomiast stosuję go ostatnio przez trzy tygodnie, tak gdzieś. Zobaczcie, jakie jest małe zużycie, bo jedną pompkę zużywam na noc, na całą twarz i moja buzia się uspokoiła. Bardzo ładnie wygląda, nie ma za-, żadnych zanieczyszczeń, także polecam Wam serdecznie. Krem do rąk, ja mam, jak wiecie, bardzo często problemy tutaj z przesuszonymi dłońmi do tego stopnia, że mi pękają i krwawią. I to już jest moje drugie opakowanie kremu do rąk Perfecta Total S O S z piętnastoprocentową parafiną. I słuchajcie, to się świetnie sprawdza. On jest co prawda tłusty, ale bardzo ładnie nawilża. I jak go nałożę sobie wieczorem, to rano moje dłonie są mięciutkie, także polecam Wam serdecznie. Kosztuje na promocji jakieś sześć dziewięćdziesiąt, coś takiego i dostaniecie go w Rossmannie. Jeżeli lubicie kąpiele, to polecam Wam sól do kąpieli Tetesept. Ja akurat to duże opakowanie przywiozłam sobie z Niemiec, natomiast możecie kupić takie małe saszetki w Rossmannie u nas, kosztują jakieś pięć złotych. Słuchajcie, to pachnie nieziemsko. To pachnie jak taka rozgrzewająca maść do ciała, coś takiego. I tutaj mamy jakiś arnika, rozmaryn i wiele innych, niemieckiego nie znam, także Wam nie powiem. Nie, sorry, ja to przywiozłam z Czech, a nie z Niemiec, tylko że w Czechach mają D M A, także spoko. Yy, przetestujcie sobie. W ogóle te sole z Tetesept są świetne, a ta pomarańczowa jest najlepsza moim zdaniem. Jeśli chodzi o pielęgnację włosów, to często mnie pytacie na Instagramie, co ja robię, że mam taki ładny odcień. Ja akurat wczoraj tego użyłam i teraz Wam pokażę, czego użyłam. W ogóle, jeżeli jesteście zainteresowane, to nagram Wam film o pielęgnacji moich włosów, ponieważ i o stylizacji, ponieważ bardzo dużo się zmieniło u mnie, żeby moje włosy wyglądały w ten sposób, to jest naprawdę męka. Ale czym ja myję włosy? Słuchajcie, włosy myję co drugi dzień. Sorry za ten kolor tych opakowań, widzicie ten biały nalot, ale ja mam taką wodę skamieniałą, że to jest w ogóle, patrzcie, tragedia. Bleachlondon Smoky Shampoo to jest szampon, który jest mega, mega taki... Mm, on nie jest czysto fioletowy, on jest fioletowo taki, tak jak smoky, sama nazwa mówi, taki zabrudzony. I mieszam, większość na dłoń wylewam tego szamponu, natomiast do tego dodaję szampon Z Joanny, który jest w kolorze czerwonym i to jest tak odcienie czerwieni. Słuchajcie, ten szampon kupicie w Astorze, w Rossmannie chyba czerwonego nie ma, ale wychodzi mi kolor takiej chłodnej truskawki i słuchajcie, tak yy, wygląda odcień na włosach później, ponieważ moje włosy są normalnie żółte po rozjaśnianiu, a dzięki tym szamponom utrzymuję taki odcień i bardzo jestem zadowolona z tego, nie muszę chodzić do fryzjera co chwilę. Jak wiecie, te fioletowe szampony mega, mega przesuszają włosy, dlatego ja nie wyjdę spod prysznica bez nałożenia odżywki Fructis od Garniera. Wcześniej miałam bananową. Na początku nie byłam z niej zadowolona, bo wiecie, ona nie jest przepełniona takimi silikonami jak te wszystkie inne odżywki, gdzie nakładacie odrobinę i czujecie już takie mega, mega wygładzenie od razu. Nie, to ja nakładam tak sobie dosyć sporą ilość na dłoń. Dobrze, że to jest duże opakowanie, bo tu jest ile? trzysta dziewięćdziesiąt mililitrów. Nakładam dużą taką garść, na, znaczy no dużą, no wielkości, nie wiem, trochę mniej niż mandarynki, powiedzmy. I nakładam sobie to na całą, na całe włosy, ponieważ tutaj również one są przesuszone, nakładam na całe włosy, rozsmarowuję, a później rozczesuję jeszcze grubym grzebieniem. Trzymam około pięciu minut na włosach, później spłukuję i naprawdę włosy się świetnie rozczesują, nie mam żadnych problemów z nimi. E, teraz właśnie kupiłam sobie aloesową i myślę, że ta aloesowa, jeśli chodzi o zapach, to mi bardziej przypadła do gustu. Powąchajcie sobie. Mm, świetnie pachnie. No i co najważniejsze, ona nie obciąża włosów tak jak te wszystkie inne odżywki. Słuchajcie, teraz trochę... Aha, nie, jeszcze mam jeden gadżet do twarzy. Słuchajcie, moja Foreo. Ja nie wiem, którą ja mam wersję. Powiedzcie mi, bo ja już nie pamiętam, opakowanie gdzieś wyrzuciłam. Słuchajcie, używam tego co wieczór z jakimkolwiek żelem, tylko musi to być żel, który, który się pieni, bo ostatnio kupiłam sobie taką piankę, która zostawia skórę taką tępą i ona się w ogóle nie nadaje do tego. Macie dwa poziomy wibracji, słabszy i mocniejszy. Ja kupiłam sobie moją Foreo w Irlandii w T K Maxie i dałam za nią jakieś sto euro, także to była spoko cena. Nie wyobrażam sobie w ogóle pielęgnacji mojej twarzy bez tego. To jak, w jaki sposób domywa resztki makijażu z twarzy, to naprawdę to trzeba przetestować i dopiero wtedy zobaczycie różnicę. Pielęgnacja jamy ustnej. Słuchajcie, mało się o tym mówi, ale ja Wam pokażę trzy produkty, których używam ostatnio namiętnie. E, ostatnio bardzo często jadam cytrusy. Nie wiem, jakoś tak mnie naszły smaki na cytrusy, ale moje zęby są tak wrażliwe, że na drugi dzień jak zjem, nie mogę, cokolwiek jem, to mnie po prostu bolą zęby. E, normalnie używałam sobie Himalai, ponieważ ona jest bez fluoru. Ja nienawidzę fluoru, twierdzę i wiem z różnych źródeł, że fluor szkodzi naszemu zdrowiu i tak dalej, i tak dalej, ale musiałam kupić Sensodynę.
I to jest ta Sensodyne, która mega szybko niweluje ból. I umyłam nią zęby może z dwa razy i od razu ból ustąpił, a cytrusy jem dalej, także polecam Wam serdecznie, jeżeli macie wrażliwe zęby. Natomiast smak tej pasty, ona pachnie jak taka, pachnie, smakuje jak taka mega, mega mocna, zaparzona mięta. Także to nie jest taki odświeżający miętowy smak, tylko taki mega ciężki, ziołowy, miętowy smak, którego ja nie lubię. Szczoteczka soniczna, którą również kupiłam w Irlandii. Macie dwie moce, ja zawsze myję na tej mocniejszej. I to jest Philipssonicare. Aha, zapomniałam Wam dodać, że tą e, Foreolunę używam codziennie rano, a ładuję ją może raz na dwa miesiące, naprawdę. Polecam. E, szczoteczka tak samo, <laughs> ładuję ją raz na półtora miesiąca. Słuchajcie, bateria jest świetna. I tak jak moja dentystka mi polecała długo, bo ja używałam kiedyś Oral-B, jak ona mi polecała soniczną, ja mówię, gdzie jest soniczna, ona się tu prawie w ogóle nie rusza, tylko wibruje, to w ogóle nie myje zębów. Ale słuchajcie, kupiłam, bo ruszyła mnie promocja z dwustu trzydziestu euro, była przeceniona na sto. Używam jej już od roku, od półtora roku, jakoś tak. I słuchajcie, to, yy, to w jaki sposób, jakie macie w ogóle uczucie na zębach po umyciu tą szczoteczką zębów. Ona ma tak, włączacie ją i chyba trzydzieści sekund? Co trzydzieści sekund wibruje, wiecie, że musicie zmienić stronę, trzydzieści sekund jedną czwartą zębów, później drugą, dolne i tak dalej. I to, w jaki sposób ona czyści zęby, jak ja zobaczyłam różnicę, to ja byłam w szoku. Te zęby były tak gładkie, a nie musicie machać tą ręką i w ogóle. E, I odkąd używam tej szczoteczki, ja mam mega takie zęby, które się psują. I ja chodziłam do dentysty dwa razy do roku na kontrolę i zawsze miałam jakiegoś zęba do robienia. Odkąd stosuję tą szczoteczkę od półtorej roku, ani razu nie miałam nic zrobionego, także naprawdę coś w tym musi być. Oprócz tego, że zastosowałam tą szczoteczkę, no to oczywiście zaczęłam nitkować zęby. I słuchajcie, nitkuję zęby co wieczór po myciu. E, nie ma dnia, nie ma wieczoru dnia, żebym się położyła bez wynitkowania zębów. I słuchajcie, jeszcze zwłaszcza jak mi tam te ostatnie zęby wyrosły, teraz to już w ogóle, bo nie chcę ich wyrywać na razie, bo nie potrzebuję, dlatego staram się, żeby tam się nic nie zadziało. Odkąd stosuję te nici dentystyczne, najbardziej lubię właśnie te Oral-B. To w połączeniu z tą szczoteczką w ogóle do dentysty to już nie muszę chodzić. Nic mnie nie boli, nie mam nic do roboty, także polecam Wam, zacznijcie sobie nitkować zęby, już nie wspominając o tym, Jak bakterie w dziąsłach wpływają na cały organizm. Teraz pokażę Wam kilka gadżetów, które sprawdziły mi się w tym okresie ostatnim. Słuchajcie, książka, książka Anthony de Mello, Śpiew ptaków. Czytam sobie jedną opowieść y, przed snem dziennie. Znaczy, no, powinno się to czytać rano, bo to jest taka książka do przemyśleń. Jeżeli ktoś lubi, lubi takie mistyczne tematy, jeżeli ktoś y, lubi mm, zastanowić się nad sensem swojego życia, to polecam Wam serdecznie. Słuchajcie, tutaj są takie krótkie historyjki na każdy dzień i później możecie, do tego jest y, krótki opis i naprawdę można się zastanowić nad swoim życiem. Polecam Wam, w ogóle polecam Wam tego autora, bo to już jest moja chyba trzecia książka jego. Ale Wezwanie do miłości ostatnio też czytałam. Świetna, świetna książka. Świeca Wooden Wick, która pachnie niesamowicie. Słuchajcie, ona ma drewniany knot. Jak ją gasicie, to w ogóle nie, nie dymi. Rozpala się świeca bardzo szybko, zapach unosi się bardzo szybko. Ja mam... Yy, co ja mam? White Teak. I co najważniejsze, ona daje taki odgłos palącego się drewna, jak w kominku, także to jest mega, mega relaksacyjne, relaksujące, ale to są drogie świece. Słuchajcie, ta świeca normalnie w salonie, gdzie kupujecie świece, kosztuje jakieś sto siedemdziesiąt złotych. Także to nie są tanie rzeczy, natomiast w T K Maxie możecie ją kupić za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest mega, mega wiele zapachów. Pamiętajcie tylko, żeby umiejętnie ją palić, bo moja mama sobie ją odpaliła na pięć minut czy na dziesięć i ją zgasiła, a później się woskiem zalewał knot i ma już lipę. <laughs> Natomiast jeżeli ją odpalacie, to ją musicie odpalić minimum na pół godziny, aż cały wosk naokoło się roztopi. Nie możecie jej zgasić szybciej, bo Wam się świeca zepsuje. Szukałam ostatnio, jak przyszły te pierwsze takie chłodne dni, ładnego, ciepłego szala i słuchajcie, dorwałam szalik w T K Maxie. Taki gruby, cieplutki, tutaj z frędzlami. E, z jednej s-, o, czupa czupsa jadłam, patrzcie, się gdzieś wkręcił. Tutaj jest taki milusi, zobaczcie, z innego materiału, a z drugiej strony jest już, y, z takiego normalnego. No i co, oczywiście to mega, mega przypomina Burberry. Mm, także zawsze chciałam mieć szal z Burberry, ale szkoda mi było pieniędzy. I zapłaciłam, szukam metki, ale nie umiem znaleźć, z czego to jest ten szalik. I zapłaciłam za niego pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jest świetny, pasuje mi do większości outfitów. I czapka. Czapki też długo szukałam, słuchajcie, również w T K Maxie.
Taka mięciutka, słuchajcie, ja nie lubię takich czapek, które są naciągnięte na głowę jak taki kondonik. Ja muszę mieć czapkę, która wisi z pomponem, luźną, mięciusią, cieplutką, naprawdę świetna jest ta czapka. Widziałam, że mają ich więcej i kolor też jest super. Kosztowała też pięćdziesiąt dziewięć złotych, także polecam Wam zaglądać do T K Maxa. Ja uwielbiam. E, dajcie znać, czy Wy też chodzicie tam. To by było na tyle, jeśli chodzi o moich ulubieńców ostatnich miesięcy. Dajcie znać w komentarzach, jakie są, e, Wasze ulubione produkty, jakie są Wasze ulubione książki. E, czekam z niecierpliwością i dzięki za oglądanie. Pa!